Ja potem wyjadę od razu.
Oni wyskoczyli za nimi i później wyjadą jeszcze raz. Co? Czemu? Jezu, a jak polejesz dwie minuty później? Czy tak masz dwadzieścia minut przerwy, no liczymy i
No i mamy dziewięćdziesiąt dziewięć metrów w wydaniu Wojtka Kotelnickiego Gąsienicy. To na razie najdłuższy skok. A przed nami jeszcze kadrowicze pozostali. dziewięćdziesiąt jeden na starcie Krzysztof Miętus, A Z S Zakopane. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Ależ długi skok. Krzysztof Miętus. sto trzy metry. Teraz on na prowadzeniu.
Wojtek, nie ubieraj się.
Numer dziewięćdziesiąt dwa na starcie Piotr Żyła, Wisła Ustronianka. A na prowadzeniu Krzysztof Miętus. Piotr Żyła chyba jeszcze dalej. sto trzy i pół metra. Więc kto wie, czy teraz nie on będzie na prowadzeniu. Wszystko zależy od not sędziów. Numer dziewięćdziesiąt trzy Rafał Śliż, A Z S A W F Katowice. Nie, Piotr Żyła jednak pół punktu za Krzysztofem Miętusem. Niższe noty za startem. Zaczęło się. Zaczęło się, Rafał Śliż też daleko pociągnął, sto cztery metry. Teraz kto wie, kto wie, czy to on czasem nie wyjdzie na prowadzenie. Choć może też mu no tak zabraknie już. Ale nie, jest pierwszy Rafał Śliż. O punkt przed Krzysztofem Miętusem. A zostało ich jeszcze trzech. dziewięćdziesiąty czwarty numer. Maciej Kot, A Z S Zakopane. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów to Maciej Kot. Przedostatni zawodnik w pierwszej serii, Dawid Kubacki, Wisła Zakopane, numer dziewięćdziesiąt pięć.
Wysoko, wysoko szedł, ale przeciął trochę parabolę. sto jeden i pół metra Dawida Kubackiego. No i na starcie najbardziej utytułowany na dziś zawodnik Sokoła Szczyrk, Stefan Hula, numer dziewięćdziesiąt sześć. Brązowy medalista mistrzostw Polski. No i proszę, chyba najdalej. sto pięć i pół metra, więc najdalej Stefan Hula.